Ej, jest nowy rekord, widzowie, w Minecrafcie sześć pięćdziesiąt? sześć pięćdziesiąt? Ej, pamiętam, jak ja speedrunowałem, widzowie, to sześć pięćdziesiąt to ja do Netheru wchodziłem. Pamiętam, jak speedrunowaliśmy tam z Nexa i z innymi. Co? Sze- cztery dni temu już sześćset tysięcy wyświetleń. O kurde. sześć pięćdziesiąt, widzowie? Pokaż to. A to będzie z dźwiękiem? Człowieku, jak do Minecrafta to jakiś, wiesz, jakiś jakiś syniczek. Jest dźwięk z Minecrafta, o! Te w ogóle taktyki, widzowie. Chłop szuka, chłop, widzowie, szuka tego skarbu ukrytego, no nie? Czyku, jaki chłop ma... Jak on... Jak ludzie mają taki refleks w ręce? Zobacz to. Zobacz to. Aha. I on ma siedemnaście żelaza i diament w eku? Czyku! Dobra, to jestem za stary. Ja jestem za stary, widzowie. To ja się zorientowałem, co tam jest, on już to zebrał. Jak? Okej, ma siedemnaście żelaza już. A ja, człowieku, ja pamiętam, za moich czasów speedrun to, człowieku, bierzesz golema, trzy kratki stawiasz i go bijesz z siekiery i masz trzy żelaza. A on tak, siedemnaście żelaza w dziesiątej sekundzie. Okej, rozwala drzewo. Nie ma T N T, bo ja pamiętam, że chyba T N T to się rozwalało, no nie? Kiedyś. Dobra, chłop, chłop zrobił sobie, człowieku, diamentową łopatę. Szacun. Ale w sumie ma jeden diament, to co ma zrobić? Zbiera liście. Liście zbiera po co? Żeby mieć bloki, no nie?
Mniejsze trzy.
Bo widzowie, żeby przejść Minecrafta, musisz wejść do Netheru, zebrać perły, zebrać pałki Blaze'a i znaleźć y, end, no nie? I on teraz będzie szedł, widzowie, patrzcie, jestem ekspertem, on będzie szukał lawy pod wodą. Bo pod wodą łatwiej jest zauważyć, no nie? Tak zwana dolina lawowa.
Pepo hej.
Mhm. Ale widzowie, sześć pięćdziesiąt? To, to już, to widzowie, on za pięć minut kończy grę. Jak? Bro! Patrz, no, to ile ty, on ile czasu marnuje? Przepraszam, on na pewno ten rekord pobije? Dobra, minuta piętnaście, on jeszcze nawet nie jest w Netherze. O, znalazł, widzowie, znalazł. On jeszcze musi gravel złapać. Ma gravel. Ej, to po to była diamentowa ta. Po to była diamentowa łopata, no nie? Pamiętam, jak próbowałem się tego nauczyć, co oni tutaj robią, widzowie, ale za, nigdy mi nie wychodziło. Patrz, chłop robi portal w wodzie. Drzwiami. Milo to jest rekord świata. W... I teraz, widzowie, i teraz on musi mieć bastion i fortecę. Widzi bastion. W. Widzi bastion. Tam była forteca za nim, czy nie? Nie wiem, on tak szybko patrzy, widzowie, że... Jak on ma tam dojść? O kurde! Speed Bridge! W. Ej, jest forteca! Przed nim! Czy ja źle zobaczyłem? Tutaj, zobacz! Jest forteca! Czyli on ma wszystko!
Dobra. Ja nigdy nie... Ej, powiem wam tak, jak oglądam speedruny, to mi się wydawało tak, dobra, to jest dosyć łatwe, nie? Ale człowieku, jak on zapierdziela. Patrz to! I on... Dobra, dwie minuty. Skrzynka otwierana. Czemu ten go nie bije? E! Ty, świnia przekupiona, czy co? Czemu one go nie biją? A bo on teraz już założył coś? Człowieku, on tak szybko robi, że ja nie ogarnę, bo ma złotą rzecz na sobie. Okej, spodnie są, spodnie założył, okej. Tak, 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 bo te świnie, widzowie, one są tak głupie, czajcie, że one myślą, że jak ty masz coś złotego, to ty jesteś świnią. Czajcie? Are you dumb? To nie jest jeden z was! Dobra, chłop się prawie... Widzowie, to jest kaczuszka tak zwana. Widzicie? Kaczuszka ze złota. Mhm, proszę bardzo. I patrz to. Dobra, ile on czasu? Ej, widzowie, dwie trzydzieści, on zaraz ma grę skończyć. Halo? Ty nawet nic złotego nie potrzebujesz? A, że jestem świnią. Dobre, widzu. Chcesz jeszcze coś napisać, czy już się żegnamy? Dobra, jednego złota nie wziął, ale widzowie, ile on ma złota. I on teraz wraca do świń. Patrzcie, co on tu robi. Ja wiem, on im zrobi most. Żeby te świnie chyba... Dobra, on nie robi im mostu, człowieku. <laughs> Ja nie wiem, co on robi. On im chyba tak robi, żeby te świnie tu przyszły, no nie? Patrzcie, on je sprowokuje, rozwali złoto i one są teraz bardzo złe na niego. I one idą w jedno miejsce. Zobacz. Czaisz? Uderzył świnie! I on teraz potrzebuje, widzowie, co? Perły. O, już są perły! Już są perły! Zobacz. W, W poproszę. I on tutaj zbiera obsydian, żeby szybciej wyjść, żeby nie musieć tego portalu drugiego ogarniać, no nie? Ewron za dużo bloków wziął, sześć siedem by wystarczyło, mógł czas zaoszczędzić nerd. Debil. Czyli da się poprawić czas. I zobacz. Ja P D. Już ma perły? Ma perły! czternaście plus... I jeszcze kolejne lecą, szesnaście plus sześć. To on już ma wszystko. I co? I teraz chyba... Co on tu robi? <gasps> On, widzowie, rzucił perłę. Czy wy rozumiecie, co on tu zrobił? Jedynka zrozumiałeś, dwójka nie zrozumiałeś. Patrz. On rzucił perłę i zmniejszył render dystans tak, że ta perła zniknęła ze świata. Ona się już nie renderuje. I teraz on ją rzucił, żeby ją zawiesić, żeby jeszcze wrócić i patrzcie, zwiększy teraz render dystans, tamta perła się zrenderuje, którą rzucił i się tepnie do fortecy. Patrz.
Zobacz. Ona jest teraz zawieszona i teraz patrz, zwiększa render distance, widzisz? Pyk! I ta perła, którą rzucił, ona się zrenderowała. Czyli on wyrzucił perłę daleko, zmniejszył render distance, więc ta perła, którą rzucił, ona się usunęła z gry i teraz zwiększył render distance, żeby dostać T P K. To jest trochę Maciek Tepaj, tylko na solo. On zawiesił, szanowni państwo, i znowu, widzicie? Znowu zmniejsza render distance na trzy kratki. Znaczy trzy czanki. Dobra, chłop się bije ze szkieletem. Znowu zmarnował czas. Ej, dobra, nie chcę nic mówić, a to jest czwarta minuta, on za dwie minuty ma skończyć grę. On jeszcze nie ma pałek. Dobra, jest jedna pałka. Jest druga pałka. Okej, chłop ma po prostu szczęście. Perła rzucana w lawę, ale ma fire resistkę. Człowieku, boostowanie się, wiesz o co chodzi? Dobra, znowu widzowie, co, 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 co? On chyba szukał port- tego. Dobra, zrespiły mu się cztery naraz i pewnie będą cztery pały, nie? No muszą być, muszą być.
Kiedy twój speedrun w Lordzie?
Sześć pałek już, ty, co jest? Już robi portal, on już wychodzi. Okej. Co on zrobił? Co to było? Co, czy po co ta łódka? Co, co to za technika? Stawia łódkę, zniszczył. Co to, co to było? On to dla przypadkiem zrobił, czy tak ma być? Flex dla beki, nudziło mu się? Za mało dopaminy, jak czeka na portal? I teraz widzowie rzuca perłę. Perła mu weszła w ziemię. Dobra, to jest jakiś, jakiś noob? Widzowie, jego trzeba nauczyć grać, czy co? Perła mu poszła w ziemię, musi rzucić drugą. Jaka beka. I to jest hit, widzowie. Czajcie, że oni... Ja tu nawet nie, nie próbuję wytłumaczyć. Oni jakoś na piksel oka patrzą i wyliczają kordy programem. Czyli cheating. Zobacz. O, i już mu pokazuję, że na sto procent tam jest w netherze... Dobra, człowieku, co tu się dzieje? Rzucił sobie fire resistkę. Jeszcze sobie łóżka teraz wykraftuje. Po perły wraca. Nie, tutaj widzowie można strasznie dużo jeszcze wycyrklować czasu. Zobacz to. Czaisz?
I'm glad you came along.
Czaisz? Chłop rzuca. Kabaczek, witam serdecznie. I patrz to. On już wie, gdzie zrobić portal, widzowie, żeby idealnie wylądować w netherze, w endzie. Zobacz, co tu się dzieje. Zobacz. Chłop rzuca. Patrzy sobie kordy. I pato. Dobra, że chłop ma taki czas i nie boi się, widzowie, takiego speedbridge'a robić. Tak, widzowie, Kabaczek dał resuba. Mhm.
I on już robi portal kolejny. I on jest będzie. Przepraszam, nie chcę nic mówić, ale on za pół minuty ma skończyć grę. <laughs> Nie wiem, czy, nie wiem, czy ktoś... Czyku, przepraszam, czy my jesteśmy w łodzi przeciw yy, podwodnej? Przepraszam, co to jest? To, to, oto. Yy, Człowieku, co, co, co to jest jakiś sonar, przepraszam, nuklearny, czy co? Czy ło- jesteśmy w łodzi podwodnej? Pym, pym. Nagrywamy YouTube Shortsa, przepraszam, że gra nagle jest taka i robimy live'a na TikToku, rozumiem? Co to jest za radar? Dobra, chłop, wy... Człowieku, chłop idzie w endzie tak... Okej, wszystko widzę przez dziesięć ścian. Bro! Zobacz. Sonar. I on tak, a okej, to tam jest portal. What? Okej, no i znalazł. Czyku, co tu się dzieje, to ja już nawet nie wiem. Nie, ja wiem, ten radar jest w grze, tylko po prostu to jest powalone. Chłop ląduje, ale zobacz, i szósta minuta, to, on, to jemu musiał smok idealnie zlecieć. W takim razie. Jemu musiał smok idealnie zlecieć. Co ty robisz? On będzie niszczył kryształy? Nie, on buduje domek. Co ty robisz? On tu będzie łóżka detonował na samej górze, zanim smok zleci na dół? Co? Dobra. Bro! A on go jeszcze z kuszy bije. Co tu się dzieje? Zabił smoka! What? To już teraz się nawet na smoka nie czeka, ten smok, jego ty tam bijesz na Skybase? Co tu się stało? Ej, dobra. Powiem tak, szacun dla tych ludzi, którzy speedrunują. O, cześć, że on czeka, żeby ten smok tu zleciał? pięćdziesiąt godzin? Ja pierdzielę! Ej, dobra, to jest powalone. Co to? Ej, dobra, ja nie wiem, co to się stało? Dobra, to ja bym chyba nigdy nie speedrunował. Widzowie, jak jeszcze były czasy, gdzie nasze czasy na speedrunie miały po czterdzieści minut. Zobacz to. Chłop się patrzy na smoka, czy mu nie odleciał chyba. Zobacz. Tak, ej, to trzeba mieć perfekcyjny timing, bo przecież smok lata wokół wszystkich kryształów. Czyli ty musisz tak wytajmować, żeby on ci nie uciekł. Musisz go jeszcze szybko rozwalić. Zobacz. What? Jeszcze chłop go w ogóle z kuszy bije.
Zobacz rekord świata na ustawionym seedzie. Madako, no bo chyba to jest w grze po prostu do wyliczenia triangulacją, no nie? A jak jest ten? Czekaj, rekord to jest set speed? S S G Minecraft W R. Dobra, to jest ten sam chłop, człowieku, pięćdziesiąt trzy sekundy. To jest ustawiony seed, czyli jakby seed, który zawsze jest wiadomo, że jest mega dobry, no nie? Ale jak widzowie pięćdziesiąt trzy sekundy? Witam. Ty, chłop nieironicznie robi taki czas. Czekaj, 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 jeszcze raz. Bo on tu zresetował, tak? Bo coś mu nie wyszło. Tak. Czyli chłop wchodzi i on już wie wszędzie, gdzie wszystko jest, no nie? Chłop schodzi, wpada. I jakim cudem on nie dostaje obrażeń? Bo on spada na pajęczynę? Bro. Na pajęczynę spadł. Nie dostał obrażeń. Co ty zrobiłeś? Czekaj, ja to muszę na slow motion zobaczyć. Czekaj, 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 czekaj. A to, to ja nawet nie zauważyłem, widzowie, że on to, że on coś tutaj otworzył. Czekaj, jeszcze raz. Zobacz, patrz to. Siema. Dobra. Okej, to ja chyba jestem po prostu za stary. Ja już po prostu za, zaakceptuję to może. I on tu idzie, od razu portal. A, bo ten portal jest w ogóle... Tak, bo jest szansa, że wszystkie oczy są. A czym zabije smoka? Tym łukiem?
Oh my god.
Okej. Co? Co on?
Oh my god!
Eee? Jak? Dlaczego smok dostał one shota?
Oh my god, wait! Holy shit! <sighs>
Jak? Co, co się stało? Nie rozumiem. On tu robi, on tu robi jakiś setup, żeby smok się zgliczował o tekstury? Bo zobacz, on tu robi jakąś dziurę, nagle ją łata, smok nagle zlatuje i patrz, on stawia blok jeden jakby na ogonie smoka, a tutaj ma być głowa smoka. Obrażenia strzały w Minecrafcie skalują się z prędkością, jak trafisz idealnie w smoka, jak do ciebie leci, to go one-shotuje. Strzała bije zależnie od prędkości moba, który na ciebie leci.
I tutaj smok go po prostu jakby jest ultra dźwięczna prędkość. Chrz.
Oh my
I chłop go zone-shotował.
god! Oh my god, wait! Holy shit! Oh, oh my god! Oh my god, oh my god!
Jak?
Oh,
Czaisz?
oh my god!
Brat chyba sam nie dowierza, co on zrobił.
Yes! Oh my god!
Tylko szczerze, dla mnie zawsze bardziej imponujące są te takie rekordy na losowych seedach, bo wiesz, jakby na takim seedzie wiesz, co się stanie, wiesz, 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 że masz tam pajęczynę, wiesz, że masz kill-off yy, i robisz takim trikiem, który się uda raz na tysiąc prób, no nie? Ale na random seedzie nie wiesz, nie wiesz, gdzie masz fortecę, nie wiesz, gdzie masz smoka, wiesz, o co chodzi? Masz takie nie, niespodziewane rzeczy, tak czy inaczej dwa rekordy mega imponujące, nie? Kurde, szacun dla tych ludzi, że po prostu tyle ćwiczą. Bo to jest, kurde, to powiem wam tak, to już jest mocne, nie? To już jest mocne.